Witajcie drodzy widzowie, szlifiereczka, zobaczcie, jest zakupiona. Nówka nieśmigana. No i co? Bierzemy pierwszy agregat. Na razie taki filmik na próbę. Zobaczymy, jak agregat wygląda w środku. Tu jeszcze widzimy, jest trochę miedzi, trzeba to będzie poucinać. Liczy się, prawda, każdy kawałek. Także co? Trzeba to wybebeszyć. Także zaczynamy taki krótki filmik podglądowy. Także jedziemy z tym tematem. Myślę, że ta szlifiereczka się powinna zwrócić. Także zaczynajmy. Tak więc słuchajcie, operacja udana, pacjent został wybebeszony. O, o, to jest, o kurde, to jest to. Hmm, hmm, hmm. Proszę bardzo. Prawie jak menażka. No, przypomina trochę menażkę. I co my tu mamy? Zobaczcie, jest silniczek. Mhm, na takich gumach się trzyma, widzimy. Ale to słuchajcie, resztę dokończymy już jutro. I zobaczymy, ile uda się uzyskać miedzi z tego agregatu. O, zobaczcie, tam aż się czerwono robi w środku. Nie, o, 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 zobaczcie, jak błyszczy. Hmm, no taki guma chyba. Jakoś to ogarniemy jutro, pewnie. Teraz to już będzie pikuś. Najgorsze było się dostać do środka. A resztę agregatów opanujemy jutro. Także słuchajcie, trzymajcie się, na razie i do zobaczenia w kolejnym filmiku.